Macie wszystko? Bo ja już jadę, nie?
No czekaj, kurde, czekaj! Pomocy, zajedzie mnie ten mój brat, kurde, no. Ej, ogólnie mnie moi kumple zostawili, mają mnie w dupie, mogę do was się podłączyć? Dzień doberek, widzowie, dzisiaj coś troszeczkę innego. Zawody Alley Cat, e, już jesteśmy na miejscu. I co? Cała zabawa polega na tym, że e, dostajemy manifest, potem wam pokażę. I co? Rozwiązujemy misję, jeździmy po Bydgoszczy. Musimy zrobić jak najszybciej, jak najlepiej. Przynajmniej tak mi się wydaje. <laughs> Jak nam pójdzie, zobaczymy. Jest jeszcze Arek, będziemy pewnie w trójkę śmigać. Widzimy się gdzieś tam na trasie.
Losing my patience. I've been, I've been fighting, but I can't no longer. I've been struggling while you get stronger. Take it away, you will get this greatness I'm containing. I can't be suppressed. I've been
Dobra, jesteśmy na pierwszej miejscówce, szukamy manifestu. Albo czegokolwiek.
Take it over, you will get this greatness I'm containing. I can't be suppressed.
Dwa, dwa. Dwa, dwa, dwa i dwa, cztery.
Dwa, dwa. Dwa, dwa i dwa, cztery.
Dzięki.
Siema, trzynaście.
Żeby nie zgubić.
Przeklinać dobrze trasy trzeba.
Tak coś.
Nie jechać na pałę. Bo będziemy błądzić.
Żeby nie...
Dobra, ja schowam, żeby nie zgubić, w razie co?
To trasy rysujesz, tak?
Zaznaczony. Skrzydła morza, to jest bardzo dzieje. Yy, tu w sensie.
One hour later.
Dobra, jest pierwsza miejscówka.
To jest to, zdjęcie z manifestem robimy.
Z tym?
Pyk, pyk, no, numer na manifestie musi być napisany.
Jak numer?
No swój.
O kurde. Ej, musimy jeszcze powiedzieć, jak on...
Idziemy, macie wszystko? Bo ja już jadę, nie?
No czekaj, kurde, czekaj. Jaki on jest dziki. Tryhard jeden, no. O.
Ej, chłopaki, poczekaj to!
Chłopaki, czekaj ta! Pomocy, zajedzie mnie ten mój brat, kurde, no.
To nie jest ten pomnik właśnie.
Co jest to nie ten?
To nie jest ten pomnik.
Czemu?
Ale bejki.
Kurwa, łańcuch. Sorry, jechali tu rowerami może? Nie? Dobra, pomnik Kazimierza Wielkiego odhaczony. Ogólnie tak zgubiłem, więc jadę sam gdzieś, nie? Dobra, jedziemy na ten pomnik więźniarek teraz. Ej, ogólnie mnie moi kumple zostawili, mają mnie w dupie, mogę do was się podłączyć?
Zapraszam, wbijaj.
Dobra. Pomnik więźniarek, to?
Yy, wpisz spod... Dobra, ja zrobię. Tysiąclecia Państwa Polskiego to jest ten y, taki trójnóg, nie?
Tak.
Obok mojej chałupy. Yy, I coś jest na Placu Wolności, tak?
To na, na Placu Wolności niby są te spodnie Andrzeja, no.
Andrzeja. Tak. Tak, tak. To jest kamienica, one są na pierwszym piętrze.
Dobra, lecimy.
Skąd wiesz, że to są spodnie Andrzeja? Co jest? Bez kitu, Andrzej Nowacki. A to to ma być z tymi spodniami, tak?
Nie mam pojęcia, gdzie jest ten pomnik.
Ten Chrystusa Króla?
A to nie przy tym kościele będzie po prostu, no bo gdzie indziej.
Bardzo możliwe, no.
No, pięć godzin, kurwa, w Poznaniu jest.
<laughs> Jedziemy.
Dobra, to jest na, przy parafii.
Tak, ja teraz właśnie znalazłem ten, na, na tle po prostu kościoła on jest, nie?
Kościół ewangelicki. Tak, no.
Śniadeckich, czyli gdy powinniśmy jechać.
No to jedziemy.
Ile ja tutaj... Ja nie miałem siły w ogóle takie waty kręcić, co nie?
Zasłaniaj im ten telefon.
Szybko! Wbijmy Kubie!
Ja, bo się, bo ja się zbiję zaraz.
Zabierzmy mu, zabierz mu tego! Zabierz mu ten!
Ale on nie ma tego!
Sabotażysta.
Manifest mu zabierz!
A gdzie teraz jedziemy?
Tak, jedziemy.
Wesołych świąt, moi mili!
Wesołego jajka!
Wesołego jajka.
Just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in
Ja już nie wiem, gdzie ja byłem, a gdzie nie.
No może tak przy samej mecie ptaszki tylko obstawię ci już.
<laughs>
No po co marnować teraz czas na jakieś ptaszki?
No właśnie. No, ja nie wiem, gdzie ja byłem, gdzie nie. O! To już było grubo.
I live my own life in a new galaxy.
A to już koniec jest.
Nie, na pewno nie. dwadzieścia kilometrów mamy.
Dobra. Ja i tak jeszcze mam te punkty z przodu do nadrobienia. A koniec gdzie będzie?
Nie wiem.
Uuu. Nie ukończę, i tak mnie zdyskwalifikują, nie?
No nie dostaję manifestu wypełnionego, także pozdro.
Dobra, to ja sobie jadę z nimi, nie?
Jeszcze z nimi.
Dobra.
Pozdro, pozdro.
<laughs> I wy macie dalej coś, nie? Ja już odpadłem z rywalizacji.
Tak.
Pojeżdżę sobie z wami dla fanu.
Jedziesz z nami? Zapraszam cię.
Nie dali mi tego w ogóle. Tak to wygląda.
No, już nie. Chociaż zobaczę, jak wygląda ten pomnik.
Chłopaki dostali drugi manifest.
Ty, pokażcie mi pomnik lotników na zdjęciu. Jakiś inny tam zrobiłem.
Ty, Photoshopa jakiegoś walniemy, co? Wkleimy tutaj. <laughs> Dobra, ogólnie odpadłem z rywalizacji, bo nie ma wszystkiego, ale jadę z ziomkami, zobaczymy, jak im będzie szło. Drodzy Państwo, mamy tutaj liderów tego wyścigu.
Yeah!
<laughs> Także musicie się postarać. O kur... i łańcuch się spadł, łańcuch, czekajcie.
Dobra, jedźcie, jedźcie, ja was dogonię.
Tak? Ziomeczkowi łańcuch spadł, ale się nie przejmujemy, dogoni nas. Ja już niestety nie biorę udziału. Patrzę na tą zawziętą rywalizację tutaj. Ale wam powiem, dospawać do was to nie było łatwo, nie?
I can finally breathe when I'm closing my eyes. I never realized what light years could do.
But now I know I'm better off without you. I wanna be weightless.
Jest coś?
Nie, nie pierwszy raz tańczę takie tango.
Ej, patrzcie, co tu wyczaili chłopaki, kurde.
Ja tu kurwa znam tej
Sztuczki. Ej, nie, na moje dużo osób tu polegnie, nie? Trzeba takie coś znaleźć w parku. To jest ciekawe, wam powiem. Ale ci powiem, żeś wyczaił to, nie?
Weź to znajdź w ciemności, nie?
Ej, ale to mój, na moje, na, szybko róbcie zdjęcie i spieprzajcie stąd, żeby nikt nie widział.
Tak. Zdjęcia i te pędy, on zawsze tu przyjedzie.
Dobra, udajemy, że coś szukamy, chodź. No gdzie to jest? Kurde, widzisz to gdzieś? Dobra, lecimy dalej. Z czołówką wyścigu. Ależ im tu idzie, proszę państwa. Są na kolejnej miejscówce. Brama pożarowa numer dwa.
Tylko żebyśmy wiedzieli, co gdzie robimy, co nie?
To jest jeden.
Bo kolejność jest ważna.
A to potem trzeba rozwiązać coś, tak?
Tak, tak.
Dobra, takie coś tu jest. Ej, na moje jesteście wciul przed nimi, nie? A po tej stronie będzie tak?
Nie, nie wiadomo.
Nie wiadomo. Jest u góry! Ja ci wezmę rower! A dobra, już idziesz tu. <laughs> I co tu jest?
Czwóreczka.
Ostatnie, tak? Nie. Jeszcze jedno zostało.
Jagiellońska, Grunwaldzka, czołg teraz.
Ale chłopaki zapieprzają tu, nie? Dobrze jest.
Kurde, idzie.
<laughs> Oni jeszcze tam na tej mecie nie będą czekać w ogóle, bo się nie spodziewałem, że tak ktoś szybko to zrobi.
Nie, na pewno. Myślę, że no nie wiem, teraz trzeba chyba to rozszyfrować. To jest ta chwila, ten moment.
Po rozszyfrowaniu wiadomości piszę w manif- w manifest zasuwaj na metę.
A meta jest gdzie?
No chyba że lecimy razem do C I, kto pierwszy rozwiąże, ten wygrywa.
Ale
No możemy tak zrobić, nie? Bo co, będziemy się ten?
No w sumie.
No jo, przynajmniej na miejscu to rozwiążecie spokojnie. Będzie pojedynek mózgu.
Co jest napisane na manifestie?
Że musimy dotrzeć na metę i tam musimy mieć rozwiązane.
No to... To tak, tak zrobimy, będzie
Dobra, będzie ciekawe.
A gdzie jest meta?
pojedynek mózgów.
Meta jest C I A.
No to zasuwamy.
Mamy jakiś...
Jak to się mówi, racing is racing, tak?
Trochę wyszło, ale... Racing is racing!
Teraz będzie finish, tak to jest sprint. Teraz nasze musimy piwko poprosić, bo my...
Teraz doping musi wejść. <laughs> No, proszę Państwa, została kwestia intelektualna teraz. Kwestia sportowa już jest za nami. <laughs> No, jedyne co zostało to to relacjonować niestety. Ale to są emocje.
Te pościgi, te wybuchy.
Dokładnie tak, pościgi, wybuchy, racing is racing. Zagadka, tak? Do rozwiązania.
Galeria. Rozwiązanie szyfru.
Jaki jest twój numer?
Jest, mamy zwycięzcę! Mamy zwycięzcę! Gratulacje! <laughs>
Ale teraz ja muszę pomyśleć.
Kto drugi? Kto drugi?
A dacie nam jakieś...
<laughs> Ale ci powiem zasłużenie, nie? No ładnie.
Ale gdyby oczywiście wszystko jest y, hamowa, bo jakbym się do nich nie podczepił, to tych pomników bym tak szybko nie rozpykał, nie?
No ale też swoje dołożyłeś tam, nie?
Tak, tak, ale znowu z drugiej strony.
No, to był, tu była współpraca po prostu, tu była współpraca.
Skali
Patrzcie, przegrałem, ale jednak coś wygrałem. Darmo, darmowe piwko dostałem. <laughs> Także idziemy świętować.
pierdalali na...
I co, tryhard? Co tam, panie tryhard?
Ale nie, sam rozszyfrowałem.
I co, stary? Ja to drugie miejsce normalnie.
Aha, chyba, żeby nie było. Nie no spoko, S P wiedziałem.
Ale co, drugie miejsce masz?
Podobno tak.
Tak?
Ładnie.
A chłopaki jeszcze zagadki nie rozwiązali? Bo my w trójkę, do, w czwórkę w sumie dojechaliśmy, ja już tam nie brałem udziału.
Ale ci powiem, jaki palnik w ogóle, sto sześćdziesiąt dwa średnie, nie?
Dobra, to Aga będzie ten. Jest! A gdzie jest Olka?
Są kolejni zawodnicy. Jest Aga. O! Pierwsza kobieta chyba.
No, nie, nie widzę.
No i co, odgadliście w końcu, czy nie? Tak? To którzy jesteście?
Trzeci, trzeci, czwarty.
A to Artur was jeszcze wyprzedził. No co ty gadasz?
Tak, wiesz co, bo on krzyknął hasło w momencie, kiedy wjeżdżał, a ja wpisywałem ostatnie słowo, bo skminiłem kod i zacząłem tłumaczyć Wojtkowi, o co chodzi, nie?
A. Aha.
I on też już zaczął wpisywać.
No, no. Czyli ty jesteś trzeci, tak?
Tak.
No to dobra, gratulacje trzeciego miejsca wtedy.
Nie, dzięki, jestem zadowolony.
No a Arturo ma drugie. Gratulacje, Arturo.
Podobno tak, nie wiem.
Te, ale...
Ile sekund mi brak- brakło do ciebie?
Żeby nie było. I po S P wiedziałem, że jest sporna jak nic, po ilości liter.
Ale dobre hasło, co, Serafin? <laughs> Gdzie jest ta sporna?
Ale wiedziałem.
Tam. To na zdjęciu to jest sporna, to jest tam trzeba jechać.
Gdzie?
To jest sporne, to jest tam trzeba jechać.
<laughs> Patrzcie, tak się, tak się jeździ, nie? Średnie tętno sto sześćdziesiąt pięć. <laughs> Jest moc Marka, nie? <laughs> Co? Poka co wygrałeś, Artur. Nie, no jest kot. <laughs> Dobra, ziomeczki, <clears throat> koniec zabawy na dzisiaj. Powiem wam, wybawiłem się niesamowicie, nie? Naprawdę zarąbiście było. Mimo że od połowy nie brałem już udziału w grze, to obserwowałem chłopaków i wam powiem, naprawdę polecam, nie? Wbijajcie za rok. No właśnie nie za rok, tylko nawet szybciej, bo dwudziestego czerwca jest kolejna edycja, także z tego miejsca was tam zapraszam. Na pewno będzie równie świetna zabawa jak na tym, co było teraz, także sami możecie sprawdzić i wystartować. Śledźcie wydarzenie na Facebooku. Łuki, szapoba za przeprowadzenie tak wspaniałej imprezy i gratulacje do chłopaków. Naprawdę szacun za tak szybkie ogarnięcie zagadek i przejechanie całej traski. No i mojemu braciszkowi z teamu również gratuluję. A wam dziękuję za oglądanie tego materiału i co, do następnego. Trzymajcie się.